Witamy w Alchemii Słów. Jak zawsze goszczą u mnie moi bracia alchemicy Artur i Paweł.
Witam.
Witam serdecznie.
Dzisiaj porozmawiamy sobie o tym, jak krzyżowcy radzili sobie z nacierającymi armiami muzułmanów na Antiochię, którą po wielu trudach udało się w końcu zdobyć.
Przypomnijmy, że to było 8-miesięczne wykańczające oblężenie.
I rozminęli się z armią muzułmańską o ledwie kilka dni.
To chyba nawet 1 albo 2 dni.
2 dni.
Czyli bardzo krótki okres czasu.
Tak, dokładnie.
No bo też mówimy o tym, kiedy przybyły przednie oddziały wodza muzułmańskiego Kurbugi.
Tak, które wydawały się być łatwym kąskiem dla niektórych <laughs> krzyżowców, którzy postanowili się na nie rzucić.
Pewien znany rycerz Roger z Berneville, Norman,
Ten włoski Norman Boemundowy.
rzeczywiście zobaczył około 30 muzułmanów wysunięty zwiad. No i pomyślał, że to łatwy kąsek. No jako że odważny był i znany właśnie był z odwagi i również umiejętności negocjatorskich, skuszony tym łupem wziął jedynie 15 wojowników, no ale oczywiście zaprawionych w bojach, i ruszył na tych muzułmanów. A oni oczywiście użyli tej taktyki, którą używali cały czas, czyli pozorowany odwrót, ale Roger się nie zorientował, co się dzieje.
Nigdy się nie orientują z jakiegoś powodu.
Tak, że to jest taktyka, która niestety ciągle działa.
No, ale działa w dwie strony. Jak sam Bohemund jeszcze przed walką z Dukakiem czynił, to również muzułmanie wpadali w takie sidła.
Śmiesz używać moich własnych taktyk przeciwko mnie, Bohemund?
Dokładnie. Zatem Roger pojechał za nimi, pognał na tam swoich rumakach, jeszcze trochę mieli, chociaż już naprawdę to były ostatki.
Jeśli dobrze pamiętam, zostało im chyba 150 koni?
150 plus 400 tureckich, które trzeba było jednak przyuczyć i to nie było takie łatwe do tej
Tak. Tak, tych, które znaleziono w mieście, w garnizonie, tak, i które nie były przyuczone do takiego stylu jazdy, jaki preferowali Europejczycy.
w mieście. Tak.
Ulubioną taktyką muzułmańską była tak naprawdę taktyka okrążania i używania łuczników, więc to były zwinne konie, które były raczej przyzwyczajone do szybkich wypadów, do jeźdźców, którzy nie byli ciężko uzbrojeni.
Zwłaszcza, że konie, które były używane w walce bezpośredniej, tak jak konie europejskie, były też uczone odporności na hałas i stres.
Chociaż jak muzułmanie cały czas wydawali te dziwne dźwięki, to może na hałas to rzeczywiście były uodpornione. Bo pamiętamy, jak pod Doryleum, jaki był tumult, jak opisywali, że to jak diabelskie głosy tam demoniczne się wdzierają z tych muzułmańskich gardeł.
Znaczy, prawda jest taka, że wszystkie konie używane w operacjach wojskowych muszą być przyuczone i w jakiś sposób odporne na taki hałas wojenny. Natomiast nie da się ukryć, że te konie europejskie, one były specjalnie przyuczane do tego, żeby wjeżdżać w przeciwnika, do tego, żeby nie być spłoszonym przez uderzenia, przez obrażenia.
Ale wracając do Rogera, to zabrał dwa razy mniej liczny oddział, żeby pozbyć się Turków, ale okazało się, że ich jest 10 razy tyle, niż się spodziewał, czyli około 300. No i jak zobaczył, Roger zrozumiał swój błąd.
Dał się wciągnąć w standardową zasadzkę muzułmańską i jeszcze na dodatek wziął ze sobą, bo to nie jest tak, że on po prostu wziął kogoś tam, tylko on wziął elitę, więc tak naprawdę wciągnął ludzi, których będzie brakować.
Tak, oczywiście. Przypomnijmy, że rycerze to jest kasta wojowników, którzy uczyli się tak naprawdę od młodego.
Nie mówiąc już o tym, że same źródła podają, że to była duża strata, ponieważ to był rycerz, który był znany ze swojej odwagi, więc od razu jakby mocny cios w morale.
Ale jeszcze nie uprzedzajmy, co się stało. Może zacytuję, jak wyglądały zapiski Alberta z Akwizgranu. Turcy na galopujących rumakach ścigali uciekających, aż Roger ze swymi ludźmi przybliżył się do murów miasta i niemal uciekł przez płyciznę Orontesu. Jednak fortuna mu nie sprzyjała i na oczach wszystkich, którzy stali na wałach, szlachetny wódz powalony został przez tureckiego żołnierza jadącego na szybkim wierzchowcu. Plecy przeszyła mu strzała, która przebiła wątrobę i płuca, a on zsunął się z konia i wyzionął ducha.
Tak, no i właśnie jak mówiliśmy wcześniej, to był ogromny cios w morale, biorąc pod uwagę, jak w kronikach był opisywany.
Także nie tylko on zginął, ale też zginął na oczach.
Tak, zginął na oczach, jeszcze zginął taką śmiercią, że nie to, że walczył powiedzmy z kimś i został ścięty, tylko został przyszyty strzałą i po prostu spadł podczas tak naprawdę odwrotu.
Tak, tak, dokładnie.
Ale
Podobno Turcy mu potem ścięli głowę na znak zwycięstwa i nabili ją na włócznie. Natomiast to, jak ważną postacią był Roger, pokazuje chociażby to, gdzie go pochowano. Odzyskano jego ciało i Ademar z Monteil, sam legat papieski, złożył je ze wszystkimi honorami u wejścia do katedry Świętego Piotra.
na dodatek, jak on jest opisywany w kronikach, tak jak właśnie wspominaliśmy, no przecież czegoś znany z odwagi, że był w ogóle świetnym dyplomatą, negocjatorem, no to jakby to są same pozytywne przymioty, które mu się przypisuje i tak naprawdę został stracony dla...
Tak. Zły, zły omen, patrząc na to, co się ma stać.
Tak.
Czyli właśnie, że krzyżowcy dowiadują się, kto przybył. Kurbuga z masą muzułmańskich wojsk.
Ja bym jeszcze jedną rzecz tutaj dodał, tylko jeszcze do Rogera, ponieważ nie jest tak wcale łatwo uciec przed armią, dlatego że ciężko jest z dostosowaniem prędkości. Jeżeli pognasz zbyt szybko, zmęczysz bardzo szybko konia, więc ci, którzy będą cię gonili, którzy będą utrzymywali regularną prędkość, bardzo szybko cię gonią.
No tak, znaczy tutaj to nie było tak, że on uciekał przed armią, tylko przed zwiadem 300 woja.
Tak, ale też różnica jest taka, że przede wszystkim trzeba mieć gdzie uciec, bo inna sprawa jest ucieczka, ucieczka, czyli musimy uciec przed kimś, to wtedy wiadomo, natomiast tutaj on wiedział, gdzie ma uciec, czyli chciał uciec konkretnie do zamku i prawie mu się to udało.
No tak, ale to nadal
Prawie mu się udało, ale nie wyszli mu z pomocą.
prawie mu się udało.
Być może dlatego, że trochę się obawiali, że tam jednak tych Turków jest więcej.
No a może też
Aczkolwiek
Albo nie byli, za późno się też zorientowali, bo niezwykli ludzie też obserwowali to z murów.
za późno się zorientowali.
prawda jest taka, że nie wszyscy byli w mieście, ponieważ poza miastem był jeszcze ten przyczółek, który nie uciekł do miasta.
Czyli mówisz o tym meczecie przerobionym na twierdzę.
Tak. Dokładnie tak.
To trochę z innej strony, ale tak.
Tak.
Tak, z innej strony, ale...
Lama Homeri przy bramie mostowej, gdzie tam Rajmund objął dowodzenie, a potem jak już wbił się do miasta, to zajął pałac namiestnika.
No oczywiście. No.
I tam to jeszcze baszty, chcąc właśnie ugruntować sobie pozycję w Antiochii, że nawet gdyby coś tam się dalej działo, to on ma jednak silną enklawę, co będzie bardzo ważne w późniejszych negocjacjach o Antiochię.
Rajmundowi od początku nie podobało się to, co planował Bohemund i ewidentnie stał w opozycji do tego, więc jak tylko zajęli Antiochię krzyżowcy, to on zajął te jakby ważne strategicznie miejsca. Wiadomo, że nie mogli zająć Cytadeli, bo inaczej pewnie Rajmund by tam pognał jako pierwszy, ale zajął właśnie pałac namiestnika Jagisijana.
I kontrolował drogę do portu Świętego Szymona, czy Simona.
Tak, przede wszystkim, właśnie, tak. Mhm.
Mhm. Tak, i to jest ciekawe, że zrobił tak pomimo tego, że zgodził się, że jeżeli Bohemund zdobędzie miasto w jakiś sposób i zdobył dzięki zdradzie Firuza, to jednak powiedział, no dobra, niby miasto może jest twoje, a może nie jest twoje, ale ja i tak zajmę silną enklawę.
Tak, ale pamiętajmy o to, że zgodzili się na to z jednym wyłączeniem.
Jeśli przybędzie cesarz. Ale do tego przejdziemy później.
Tak, ale tutaj warto zauważyć, że być może też Rajmund myślał trochę przyszłościowo, myśląc, że nawet jak cesarz przyjdzie im w sukurs, to Bohemund i tak nie będzie chciał dać miasta, więc być może Rajmund już planował się tak ustawić, żeby być tym lojalnym, tym, który dotrzymuje słowa i
Ale on nie złożył takiej lennej przysięgi, ale mimo wszystko powoływał się na słowo, na honor i właśnie na to, że przynajmniej te miasta to obiecali oddawać, a wiemy, jak Antiochia była ważna dla cesarza.
na honor. Tak. Tak, no i właśnie z tamtej strony był ten meczet, ta twierdza, która była poza miastem. I ona też cała się nie ewakuowała do miasta.
Z tego, co mówił Marek, to wydaje mi się właśnie, że część tych ważnych person u krzyżowców no nie chciała, żeby Bohemundowi się tak bardzo udało, a część na przykład myślała, że woleliby go mieć ze sobą w przyszłej wyprawie na Jerozolimę, niż żeby on tutaj został i rządził.
Tak. Część chciała, część nie chciała. Było to bardzo podzielone. Ciekawy spór polityczny, na którego na pewno przejdziemy.
Ciekawy spór polityczny ten, ale też walka ludzi o wielkim ego.
Przejdźmy może do kwestii muzułmańskich hord, które po prostu przybywały. No i tak, Kurbuga założył ostatecznie obóz około 3 km od miasta na północ, u zbiegu Orontesu i jego dopływu, Karasu. Zrobił tak, dlatego że on nie chciał trochę ryzykować. A on powiedział, dobra, na spokojnie ocenię sytuację. Zobaczymy, jakie są ważne punkty, które trzeba wokół miasta zdobyć. No i zobaczył na przykład ta baszta Tankreda, o której mówiliśmy, no to tam bez problemu oni się wycofali, więc jakby zajął to z marszu. Malregard, no to też zajęli z marszu, ale ta Lama Homeri, ta twierdza, którą Rajmund powiedział, że on będzie ją pilnował, chociaż tam później już go nie było, <laughs> kto inny był, Z niewiadomych, powiedzmy, powodów tam stacjonował Robert z Flandrii, jeden z najpotężniejszych rycerzy na krucjacie.
Tak. Natomiast tutaj chciałbym zauważyć taktyczne przesłanki wobec tego, co zrobił Kurbuga, bo on znał Antiochię, wiedział, jak wyglądał teren i jeżeli pamiętamy, jak wyglądało oblężenie ze strony krzyżowców, no to z miasta bardzo łatwo wypuszczało się oddziały, które mogły napadać na obozowiska chrześcijan i oni faktycznie, chrześcijanie musieli odpierać te ataki, mimo tego, że oblężali miasto. Więc Kurbuga najpierw rozłożył się dalej i postanowił zrozumieć sytuację i jak najlepiej ją taktycznie ocenić.
Znaczy nie chodzi tylko o zrozumienie miasta, ale też doskonale wiedział, jakiej taktyki używano przeciwko krzyżowcom, ponieważ dochodziły do niego wieści. Więc chodzi o to, że on nie chciał, żeby krzyżowcy wykorzystali tą broń, którą na nich stosowano, przeciwko niemu.
Tak, natomiast warto tutaj też zauważyć, że kiedy mówimy o Kurbudze, Kurbuga to nie jest jakiś pierwszy, lepszy dowódca muzułmański, który został tam wysłany, tylko on swoją pozycję zdobył właśnie dzięki swoim umiejętnościom dowódczym, bo on był uznawany za militarnego geniusza.
Albo umiejętnością, albo powiedziałbym bezwzględności. Czy ja wiem, czy on był takim militarnym geniuszem pod względem gromadzenia może w bezpośrednich walkach, kiedy miał swoich ludzi, ale politycznie to powiedziałbym kulał mocno.
Był Politycznie Kurbuga miał różne szczęście co do, powiedzmy, sojuszy, biorąc pod uwagę, że kilka razy opowiadał się po przegranej stronie. Natomiast zwykle podczas właśnie bitew, które on prowadził, naprawdę dobrze potrafił prowadzić wojska. I podejrzewam, że być może dlatego ustanowiono go dowódcą, no bo trochę z własnej chęci on tam wyruszył, a trochę z właśnie został wysłany przez sułtana, więc Kurbuga miał reprezentować sułtana, ale on też chciał trochę, myślę, nachapać się tej chwały, że odeprze ten atak chrześcijański przeciwko światu muzułmańskiemu.
Tak. Ale on pozmuszał mniejszych możnowładców, żeby oddali mu swoje oddziały. I te oddziały bardzo niechętnie tam przybywały i jakby Kurbuga zupełnie nie zwracał na to uwagi, albo przynajmniej nie należytej uwagi na to zwracał, nie zjednoczył tych oddziałów
Tak.
Tak.
To jedna rzecz, natomiast tutaj warto zauważyć, że wystarczy porównać, jak wyglądała sytuacja między chrześcijanami a właśnie armią muzułmańską, bo jakby kwestia jest podobna.
muzułmańskich.
Zarówno po stronie chrześcijańskiej i muzułmańskiej tam było wielu możnowładców, którzy mieli swoje armie, które jakby zjednoczyli ku wspólnej sprawie. Tylko że chrześcijanie nie mieli tego, powiedzmy, pojedynczego dowódcy, który miał prowadzić te wojska, tylko mieli wielu książąt, którzy jakby się ze sobą spierali, ale którzy z drugiej strony...
Ale Rada Książęca koniec końców zawsze podejmowała dobre decyzje w odpowiednich momentach.
Tak, Rada Książęca tak. Natomiast Kurbuga też miał wielu możnowładców, tylko on był żelaznoręki, jeśli chodzi o dowodzenie, czyli on tak naprawdę ustanowił tyraniczne rządy w swojej armii i jego słowo było ostateczne. Co on zdecydował, tak miało być.
Dlatego nie podobało się bardzo innym.
Tak.
I trochę tam knuli jakieś spiski za jego plecami.
Tak, ale ja bym powiedział, że ci żołnierze Kurbugi nie byli tak bardzo też zjednoczeni, bo tak jak mówiliśmy na poprzednim podcaście, wiele tych miast samo się rządziło muzułmańskich.
Tak.
Jeżeli jacyś żołnierze tak naprawdę byli brani później przez Kurbugę, oni nie chcieli nawet tam iść, tylko byli po prostu zmuszeni. To nie jest dobre morale do prowadzenia wojny.
Tak, zwłaszcza że w wojskach Kurbugi Były siły zarówno Ridwana, jak i Dukaka, którzy przecież się ze sobą spierali. I myślę, że też jakby Kurbuga myślał w kwestiach bardzo taktycznych, jak podejść do tego oblężenia miasta, wysłać tutaj potrzebna ludzi, tutaj potrzeba ludzi, tutaj potrzeba ludzi. Natomiast nie zdawał sobie, nie wiem, czy nie zdawał sobie, czy może był ślepy na to, myślał, że będą go słuchać bez żadnego zająknięcia. Nie zdawał sobie sprawy, że ludzie, których ustawi w tym miejscu, nie lubią się z ludźmi, których ustawi w tym miejscu, że tam nie będzie żadnej współpracy.
Jak przy stole weselnym, trzeba uważać, kogo się <laughs> stawia koło kogo.
Tak.
Także on miał zmysł strategiczny pod względem ustawienia tych wojsk, ale nie miał tego zmysłu strategicznego pod względem tych psychologii tych żołnierzy.
Tak.
Że tak jakby bardziej grał taką grę w jakieś szachy, jak...
O szachach zaraz powiemy, ale
Tak, ale tutaj tylko, żeby dokończyć na temat Kurbugi, co chciałem powiedzieć, że zgadzam się z tobą, Pawle, właśnie dokładnie o to chodziło, że Kurbuga, kiedy spojrzymy na jego decyzje, one jak najbardziej w sensie militarnym były dobre, one były logiczne, tylko zupełnie nie brały pod uwagę tego, jak zachowywały się poszczególne oddziały.
podyskutujemy jeszcze o geniuszu militarnym, bo mi się daje, że niektóre geniusze militarne bledną w obliczu innych, znacznie wyższych geniuszy militarnych, na przykład i na imię mających na B, po jakichś takich legendarnych olbrzymach.
Mhm. <laughs> Tak.
Ale tak, wróćmy do kwestii strategicznych. Tak jak tutaj wspomniałeś, Arturze, trzeba było zabezpieczyć miasto. A co było ważne? Trzeba było odciąć dostawy, a przede wszystkim komunikację z portem. Port był zbyt ważny. A co broniło komunikacji z portem? No właśnie taka mała prowizoryczna forteca, ten meczet przerobiony, czyli La Mahomerie.
Bo ona broniła drugiego biegu Orontesu, więc tak naprawdę z jednej strony była brama, z drugiej strony była ta twierdza i trzeba było ją stamtąd usunąć, żeby...
Tak. A droga prowadziła do portu Świętego Szymona.
Dokładnie.
I zwykle miał być tam Rajmund z Tuluzy, ale on za każdym razem, kiedy było jakieś takie niebezpieczne miejsce, akurat znajdował się zupełnie gdzie indziej w bezpiecznym miejscu, a na jego miejscu był Robert z Flandrii, wspaniały rycerz z 5 setkami ludzi.
Znaczy, polemizowałbym, że podczas tej walki jakiekolwiek miejsce było bezpieczne, biorąc pod uwagę, że nawet wnętrze miasta nie było do końca bezpieczne.
No tak, ale były miejsca bardziej niebezpieczne i mniej niebezpieczne, a Rajmund z Tuluzy jakoś znajdował się trochę bardziej bezpieczny niż mniej.
Tak.
No ale dobra, wracając. Kurbuga wysłał 2000 ludzi, aby no w miarę szybko rozprawić się z tym małą fortecą, powiedzmy. Zatem Robert z Flandrii przez 3 dni opierał się atakom. Ale nawet on ostatecznie z nocy 8 na 9 czerwca postanowił po prostu uciec, ale podpalić tą małą twierdzę, żeby jak największe szkody jednak jakieś zadać, żeby nie przejęli ją muzułmanie, przynajmniej w takim nietkniętym stanie.
Znaczy tak, właśnie o to chodzi, bo warto tutaj sobie uzmysłowić, co to znaczy. Biorąc pod uwagę, jakimi siłami dysponował Kurbuga i jak musiał się bronić Robert z Flandrii, więc to jest naprawdę duży wyczyn. I jeszcze przeprowadził odwrót, jednocześnie pozbawiając wroga tego strategicznego zysku, jakim byłoby zajęcie twierdzy.
Tak, ale warto też powiedzieć, że nie było trochę sensu trzymać tej twierdzy, dlatego że to była prowizoryczna twierdza, to był meczet przerobiony na twierdzę, to nie była jakaś nie wiadomo jak warowna twierdza, więc ta obronność oczywiście dawała pewną przewagę, no ale nie aż tak dużą jak na przykład miasto. Ponadto
Nie no wiadomo, miasto było bardzo fortyfikowane.
Tak, ale dla broniących się utrzymanie tej twierdzy było jednak przydatne właśnie po to, żeby uniemożliwić całkowitą kontrolę drogi do portu.
Tak. Gdyby to była taka twierdza z prawdziwego zdarzenia, to wydaje mi się, by bronili się bardzo, bardzo długo, starali się
Tak.
tak.
to utrzymać.
Ale mimo tego, że to była prowizoryczna twierdza, to i tak 3 dni wytrzymali pod naporem armii muzułmańskich, więc...
Tak. No ale Kurbuga równolegle inne plany snuł i zaczął nawiązywać łączność z Cytadelą, czyli ostatnim miejscem, które broniło się.
Jednocześnie najsłabszym punktem Antiochii dla rządzących nią obecnie chrześcijan.
Chrześcijanie, którzy zdobyli wcześniej sporo jakichś tam małych fortów, małych takich strategicznych punktów, które nie były aż tak ważne, te wszystkie punkty porzucili.
Tak.
No nie było sensu wykrwawiać na czymś, co nie ma aż tak bardzo taktycznej.
No, już tam prawie nikt nie mógł się bronić w
Tak.
Tak.
żadnym miejscu. Cytadela dawała dobrą obronę, to było na górze, jakby też w zasięgu miasta, w sensie tuż jakby w murach była wbudowana, można powiedzieć.
Znaczy...
Ona graniczyła z murami praktycznie, ale była na szczycie, praktycznie przy szczycie góry i był obóz Boemunda po drugiej stronie.
Tak, ale... Tak, natomiast tutaj mówimy wcześniej właśnie o tym, jak Kurbuga podchodził pod Antiochię i te wszystkie właśnie małe twierdze, czy nawet większe zamki po prostu zdobywał. No to nie było tak, że tam się wszyscy bronili do ostatniej krwi, tylko jakby uciekali do Antiochii, bo no właśnie o to chodzi. Nie było sensu tracić ludzi, a zwłaszcza, że Kurbuga miał taką armię, że on bez problemu mógł podzielić swoje siły i zdobywać te miejsca.
Tak, chociażby jedna z baszt przy moście, kiedy siły Kurbugi dotarły do mostu żelaznego. Ten most to nie był taki zwykły most, tam jeszcze była baszta, tam były obwarowania i tam były małe siły krzyżowców. No to po prostu Kurbuga ich dojechał, zabił wszystkich poza dowódcą, którego podobno kajdanami skuli po prostu, aby umarł głodu, tak symbolicznie. Rzeczywiście, więc zdobywali różne obwarowania i właśnie kazał tym wojskom pójść. Szukajcie dookoła, podbijajcie wszystkie obwarowania, żebyśmy mieli pełną kontrolę nad obszarem.
Co też jest ważne, co Kurbuga zrobił dobrze, co wiedział, wysyłał zwiadowce i patrole dookoła właśnie tej twierdzy po to, żeby wyłapywać wszystkich, którzy chcieliby z niej uciekać.
Ale wracając do Cytadeli, która mogła się bronić zarówno od ataków od zewnątrz, ale też i od wewnątrz miasta. I
Bo mówiliśmy o tym ostatnio, że Jagis Jan zmarł taką dość niechlubną śmiercią, ale po nim został jego syn, Shams al-Daulah. I to on właśnie zamknięty był w tej cytadeli, on się w niej bronił z resztą garnizonu i, co ciekawe, patrzył trochę na Kurbugę jako takiego zbawcę, który przybył, żeby mu pomóc, żeby wyzwolić Antiochię, no ale się trochę przeliczył, bo Kurbuga miał nieco inne plany.
Kurbuga powiedział, że on tu rządzi od pierwszej minuty i wysłał swojego przedstawiciela,
Tak.
Ahmeda ibn Merwana.
Tak, o którym będziemy jeszcze słyszeli w przyszłości. No i ten Ahmed po prostu przejął totalnie władzę w tamtym miejscu i dołożył trochę z własnych oddziałów, zaczął te stoki góry tam starać się kontrolować od tej strony też właśnie od bramy Świętego Pawła.
Nie można było odmówić, nie przy tej pozycji.
Tak, i co ciekawe, Kurbuga tak naprawdę nie chciał tego miasta oblężać w taki sposób, w jaki normalny byśmy myśleli, czyli rozłożyć się, wziąć miasto głodem na przeczekanie, tylko on stwierdził, że on tam wejdzie i od razu to miasto przejmie.
Być może chciał trochę wykorzystać ten element zaskoczenia, może takiego terroru, że taka wielka armia przybyła. To też robili wcześniej krzyżowcy, jak napadali na jakieś miasta, że próbowali je brać z marszu.
Tak, nie mówiąc już o tym, że tutaj miał bardzo łatwy sposób, żeby dostać się do miasta właśnie dzięki cytadeli, bo mógł z tyłu wprowadzić te swoje wojska do cytadeli, gdzie tak naprawdę mogły się wlewać do miasta, a tam krzyżowcy musieli nie tylko obsadzać mury dookoła, ale też duże siły przeznaczyć na tak naprawdę obronę ze strony cytadeli.
Tak.
Czyli mieli problem wewnątrz miasta.
Ale tam dalej pamiętajmy, że to była góra.
Silipium, tak.
Tak. Więc on musiał rzeczywiście tworzyć jakiś obóz na tej górze, kiedy już wejdą po stronie miasta. I rzeczywiście tam obóz zaczął się powoli kształtować. No i tutaj szybko musieli książęta zdecydować, co z tym zrobić. Obóz też był od Bohemunda po drugiej stronie.
Tutaj też chciałbym zauważyć, jakie było podejście do tej sytuacji ze strony naszych dwóch wielkich dowódców, czyli Rajmund pierwsze co zrobił, to w kwestii politycznej zajął pałac Jagisijana, zajął baszty, tymczasem Bohemund pierwsze co zrobił, to pognał pod cytadelę i rozbił tam swój obóz, żeby uniemożliwić atak na wewnątrz.
Dokładnie. Żeby uniemożliwić przedostanie się tych tureckich sił.
Tak.
Ale jednak tureckie siły jakiś tam przyczółek zrobiły. No i Bohemund powiedział, dobra, trzeba jednak śmiele uderzyć na to, więc Bohemund, Robert z Flandrii i Robert z Normandii, czyli drugi krótkoudy, albo krótkonogi, no powiedzieli, dobra, to po prostu atakujemy śmiało, trzeba rozbić ten obóz i zabezpieczyć, żeby oni nie wlewali się po prostu tą cytadelą, bo to jest zbyt niebezpieczne.
Tutaj mamy taki triumvirat najmężniejszych wojowników z całej ekipy.
Dokładnie. Było jeszcze oczywiście paru, ale w tych jakby samych książąt, jeżeli mówimy, to jakby ci najbardziej znamienici.
Tak.
I to było 10 czerwca. Atak z zaskoczenia na turecki po prostu obóz w górach. I zwycięstwo przyszło łatwo i ochoczo przystąpili do plądrowania tego obozu, aż do momentu, kiedy Kurbuga przyszedł z posiłkami. No i wtedy trochę niezorganizowani byli krzyżowcy jednak i zaczęli troszeczkę uciekać do bocznej bramy, która była na tyle ciasna, że wedle podań ludzie tam trochę się tratowali.
Tak, czyli właśnie zachłysnęli się trochę sukcesem, który bardzo na początku dobrze im wyszedł, ale później niespodziewanie to się przerodziło w ucieczkę.
Tak, nie mówiąc o tym, że Kurbuga sam planował ze swojej strony atak zaskoczenia i nie dość, że zaskoczenia, to jeszcze atak z dwóch stron.
I to była porażka, no i tuż przed zmasowanym atakiem właśnie muzułmańskich wojsk. I w ogóle atakowano obóz Bohemunda oraz tą bramę. I tutaj można dać taki drobny fragmencik. Turcy z wielką mocą starali się nas pokonać i przegnać ze swej drogi, ponieważ zejść do Antiochii można było tylko od strony naszej góry. Od rana aż do wieczoru toczyła się tak zaciekła walka, że o podobnej nigdy nie słyszano.
Inny łacinnik pisał tak. Kto miał jedzenie, nie miał czasu jeść. Kto miał wodę, nie miał czasu pić. Rzeczywiście były to po prostu nieustanne walki.
Tak, bo także mniejsze siły próbowały zaatakować przez mury. To jeszcze bardziej podzieliło krzyżowców.
Dokładnie. I przez 2 dni po prostu te tureckie fale nacierały nieustannie i po prostu ludzie tracili już jakby psychicznie też krzyżowcy, niektórzy po prostu wycofywali się, odstępowali walki.
Zwłaszcza, że po też pierwszym dniu zdarzali się krzyżowcy, którzy po prostu się chowali po domach.
Tak, tak. Chodzi o to, że to były takie dezercje, no ale gdzie tutaj dezerterować, skoro wszyscy jesteśmy zamknięci w mieście, więc co zrobić? No ludzie chowali się po prostu po budynkach po to, żeby się ukryć przed walką, bo byli tak już zmęczeni psychicznie, nie chcieli naprawdę walczyć, nie chcieli umierać, bali się po prostu.
I to wściekło Bohemunda.
Tak, to wściekło Bohemunda. Ale niektórzy, powiem, że nie tylko się chowali po domach, ale niektórzy uciekli nawet z miasta właśnie tą drogą jeszcze do portu, kiedy ona była jeszcze w miarę dostępna.
Ale warto zauważyć, jak uciekli z miasta, ponieważ oni uciekali właśnie spuszczając liny z murów i tak mówiono, że tańczyli na tych linach.
Tak. Tak, tak. I nawet tutaj mamy takiego rodzaju fragmenty, że kiedy to wszystko się działo, Wilhelm z Grantmesnil, szwagier Bohemunda, o którym będziemy jeszcze w przyszłości mówić, jego brat Alberyk oraz Lambert, hrabia Clermont, których przeraziła bitwa z poprzedniego dnia, co trwała aż do wieczora, w tajemnicy spuścili się nocą z murów i pieszo uciekli nad morze, że aż ręce i nogi zdarli do kości.
Tak?
Poszło z nimi wielu innych, których imion nie znam. Kiedy dotarli do statków zacumowanych w porcie Saint-Simeon, powiedzieli żeglarzom: biedni głupcy, co tu jeszcze robicie? Wszyscy nasi polegli, a my sami ledwośmy uszli śmierci. No i wtedy, gdy żeglarze to usłyszeli, przerazili się i rzucili się na okręty i wypłynęli w morze. Wtedy przybyli Turcy i wymordowali wszystkich, których udało się im jeszcze pochwycić.
Tak, więc to też było ciekawe, że tak naprawdę tak w ostatniej chwili udało im się uciec, bo gdyby przybyli później, to tak naprawdę mogliby zastać już port w rękach Turków.
Tak, ale jednocześnie jaka wieść poszła w świat? Bo wcześniej jeszcze krzyżowcy dostawali posiłki związane z tym, że byli jeszcze ci ludzie, którzy chcieli jeszcze dołączyć do krucjaty. Byli ci wojownicy, ci rycerze, oni przybywali.
Było Bizancjum, była Edessa i były jeszcze posiłki z Europy.
Z Europy na przykład powoli płynął sobie jeden taki posiłek z Europy.
Tak, tak.
Tak.
Trochę Niemców dodatkowo, do krucjaty.
A tutaj jaka wiadomość idzie w te miejsca, które dotrą ci marynarze? No taka, że porażka.
Tak, że koniec, tak, ale nie...
Że już koniec. Ale o tym jeszcze nie uprzedzajmy faktu.
Tak, nie uprzedzajmy faktów, ale wspomnieliśmy wcześniej, że nie da się ukryć, że też jednym mocnym ciosem zarówno w morale tych, którzy się teraz bronili, jak i w tych, którzy chcieliby im przyjść z pomocą, był tak naprawdę Stefan de Blois, który również mówił o tym, że jest koniec.
Ale o tym właśnie jeszcze powiem, komu on mówi, gdzie on mówił.
Tak,
Bo tutaj jeszcze on nie mówił aż tak szeroko, jakbyśmy mogli tutaj o tym powiedzieć.
ale to poszło do bardzo ważnych uszu i jeżeli o tym mówimy, chciałem zwrócić uwagę na to, że to nie była informacja z jednego źródła, tylko jakby z dwóch niezależnych źródeł, więc tak naprawdę mogli sobie potwierdzić, że no dobra, czyli Antiochia jest stracona, no trudno.
Pewne plotki były też w mieście rozsiewane, że przywódcy chcą po cichu uciec, zostawiając wszystkich innych.
Tak.
I to było też taki mocny cios w morale, bo Jeżeli ktoś w to uwierzył, to w tym momencie no jak można walczyć pod kimś, kto chce cię oszukać, zdradzić?
I wtedy książęta złożyli solenną przysięgę, że nie odstąpią od oblężenia przy wszystkich oficjalnie. No i trochę to uspokoiło już te humory.